Paulina Matysiak wyrzucona z partii Razem. Była solą wokół ugrupowania, które, nie boję się tego powiedzieć, nie robi nic albo prawie nic. Dla mnie to taki element dekoracyjny polskiego Sejmu, a uściślając, koło dekoracyjne. Wrogów w polskiej polityce Matysiak ma jednak dużo więcej niż w partii matce. Dlaczego? Tak to widzę, Marcin Tulicki. Jedziemy. Komunikat o wyrzuceniu Pauliny Matysiak jest lakoniczny. Takie gadanie, że od dłuższego czasu nie uzgadniała swoich działań i nie współpracowała z partią. No okej, tylko z kim miała współpracować jak raz? Ta partia serio robi tyle co nic. Szał na Adriana Zandberga, a był taki przez chwilę, dawno minął i dziś w sumie trudno powiedzieć, czym jest to ugrupowanie. Dlaczego tak jest? Ano może właśnie dlatego, że jak ktoś aktywny, to oni się go pozbywają. Może wywalenie Pauliny Matysiak to gwóźdź do politycznej trumny Razemków. Czas pokaże, ale to moim zdaniem bardzo, bardzo prawdopodobne. Warto jednak spojrzeć szerzej na to, jak Matysiak podpadała w coraz większe niełaski. Nie tylko partii Razem, nie tylko Adriana Zandberga, ale także koalicji rządzącej. Pamiętacie to nagranie?
Dziękuję Państwu bardzo.
Widzieliście bidę Czarzastego? Wtedy Paulina Matysiak miała wylecieć z Sejmowej Komisji Infrastruktury, ale rządzącym coś nie poszło, głosowanie przegrali, zabrakło kworum. Ale o co wtedy poszło? Ano o walkę o C P K. Paulina Matysiak nigdy nie kryła, że ten projekt dla Polski powinien być priorytetowy. Co w sumie, biorąc pod uwagę jej lewicowe korzenie i zapatrywania, no nie powinno dziwić. I rozpoczęła współpracę ponad barwami politycznymi.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robimy razem.
No właśnie, ja jestem z lewicy.
A ja z prawicy.
Ja jestem feministką.
A ja jestem konserwatystą.
No właśnie, ale są takie sprawy, które naprawdę potrafią nas połączyć i tymi sprawami są projekty, które będą służyły rozwojowi Polski.
Bo rozwój Polski nie ma barw politycznych.
Ależ wielka zbrodnia, współpraca z kimś z Prawa i Sprawiedliwości. Nieważne, że projekt ważny dla Polski, dla jej przyszłości, dla Polaków, nic tam.
Ważne, żeby z jakimś okropnym pisiorem się nie zbratać. To jest tak idiotyczne, że mogli to wymyślić tylko ludzie bez politycznego pomysłu na siebie. Za to zaczadzeni wizją walki z PiSem ponad wszystko. Zresztą taką politykę Paulina Matysiak też nieraz krytykowała.
To granie na byciu takim antypisem, odsuwaniu PiSu od władzy, no ma też jakąś, jakiś swój termin ważności. Znaczy no nie, nie można cały czas wmawiać, że to PiS o wszystkim decyduje, kiedy no od dwóch lat rządzi inna ekipa.
Żeby było jasne, daleko mi w wielu poglądach z Pauliną Matysiak, nawet bardzo. Ale ona wie, że poza idiotycznym wszystko oby nie PiS są ludzie, ich problemy, potrzeby, inwestycje, których Polska potrzebuje. I na nawalance w opozycję to sobie można funkcjonować kilka miesięcy, powiedzmy, ale na półmetku rządów wszystko zganiać na tych, którzy od ponad dwóch lat nie rządzą, to jest jakaś logika wyjęta z podręczników do twardej, topornej propagandy.
Konsekwencje odczuwamy wszyscy i wydaje mi się, że te nastroje społeczne no nie są jakieś takie wspaniałe, różowe i ludzie nie są zachwyceni, widzą, co się dzieje, no czują też obawy. Mamy falę zwolnień grupowych, mamy, nie wiem, bardzo niewielką, w zasadzie absolutnie nieodczuwalną podwyżkę płacy minimalnej. No generalnie widać, czuć, czuć te nastroje.
No ale jak już Matysiak pokazała, że sama myśli, ma swoje zdanie i chce podążać drogą taką, którą obiecywała swoim wyborcom, no to się zaczęło, wiadomo co, ataki na oślep przez tych, którzy nikogo, kto choćby spojrzał w stronę Prawa i Sprawiedliwości, nie są w stanie znieść.
Ja może zapytam panią tak wprost, jak to mam w zwyczaju. Pani poseł, czy pani wie, nad czym pani w ogóle głosowała? Bo ja mam wątpliwości.
Tak, wiem, tak, ja, tak, wiem.
No to nad czym pani głosowała?
Głosowałam nad zgodą do, do zatrzymania i do i aresztowania.
I kto o tym rozstrzyga?
Nie dziwi mnie też w tym momencie ta nagonka na mnie, ponieważ jestem posłanką, która z tego schematu myślenia się wyłamała. I uważam, że, i uważam, że nie powinno dochodzić.
Ale jaki to jest schemat myślenia? Że co, że politycy to święte krowy?
Nie, absolutnie nie.
Że powinno być im parasol ochrony nad nimi roztaczany?
Absolutnie tak. To pani to mówi. Ja tak nie uważam.
Nie, bo tak pani zagłosowała.
Nie, ja tak nie uważam.
Bo pani nie pozwoliła, żeby w tej sprawie rozstrzygnął sąd.
Pani redaktor.
Takie są konsekwencje pani głosowania.
Pani redaktor, ja tak nie uważam. Uważam, że nie ma mowy i nie ma y, zgody na bezkarność i pan poseł będzie odpowiadał za swoje postępowanie. Natomiast ten wniosek dotyczył tego, czy Sejm wyraża zgodę na zatrzymanie i na, y, na areszt, aresztowanie.
Na to, by o tej sprawie rozstrzygnął sąd. To dlaczego pani głosowała przeciwko? Bo ja dalej tego nie rozumiem.
No to możliwe, że nie umiem tego pani wytłumaczyć. No bardzo mi przykro.
No, to nagranie pokazuje, że ich naprawdę wkurzyła. Matysiak co prawda nieraz tłumaczyła, że jest za normalnym funkcjonowaniem wymiaru sprawiedliwości, ale bez żenującego wsadzania do aresztów, czyli, by, czyli bez politycznej, idiotycznej zemsty.
Te głosowania powinny przechodzić większą liczbą głosów i wtedy naprawdę okazałoby się, że większości tych głosowań nie ma. Nie dlatego, że posłowie chronią samych siebie, tylko dlatego, że część tych głosowań takich no, typowo hucpiarskich po prostu by zniknęła.
Okej, podsumowując. Kto na wyrzuceniu Pauliny Matysiak zyskał, a kto stracił? Przegrał bez wątpienia Adrian Zandberg. Cała partia Razem i jej wizerunek, bo jak się okazuje, mimo że zawsze lewa strona gadała wiele o empatii i o tym, że ludzie są najważniejsi, to wywaleniem Pauliny Matysiak na zbitą twarz pokazuje, że bliżej jej do zamordystycznych rządów, w których ten, kto ma inne zdanie, tego absolutnie trzeba się pozbyć. Partia Razem pokazała też, że ważniejsze niż duże projekty dla Polski i Polaków są dla niej niedopuszczalne kontakty z przeciwnikami politycznymi. Absurd. A, jeszcze jedno. Partia Razem grzmi, że nie zapisuje się ani do P O, ani do PiSu. Bzdura, właśnie się zapisaliście do koalicji Donalda Tuska. Bo pokazaliście, że niechęć do politycznych oponentów przysłania wam normalne, zdrowe myślenie. Co z koalicją pod wodzą Donalda Tuska? No, kierownik pewnie siedzi, je popcorn i się śmieje. W końcu nie swoimi rękami dzieli inne ugrupowania. A Paulina Matysiak? Ja myślę, że zyskała. Pisze, że będzie swoją pracę kontynuować jako posłanka niezrzeszona. Z Kutna mnie nie wyrzucą, no bo w Kutnie się urodziła. No to prawda, choć bym tak sobie nie żartował, bo w rzeczywistości, w której żyjemy, najbardziej absurdalne sytuacje z rodzaju science fiction mogą się wydarzyć. Jak sądzicie wy, jaka przyszłość polityczna czeka Paulinę Matysiak? Piszcie, komentujcie i bardzo proszę, subskrybujcie kanał Tak. Do zobaczenia!